No witam wszystkich serdecznie, witam. Witam serdecznie wszystkich na kanale Wioli ze Zwolenia. Dla Krzysia informacja, Paweł z tej strony ze Zwolenia, głos zwoleński. Wczoraj doszło do wielkiej kłótni między mną a Wiolą. Zabrałem jej laptopa i dostałem się jej do kanału. Mądry człowiek to jest taki człowiek, który sobie po prostu zabezpiecza hasełka, żeby nikt nieupoważniony się nie dostał. Wiola jeszcze tego nie wie, że jestem na jej kanale, więc chciałem się odnieść do sytuacji szkolnej 17, co się dzieje, co się dzieje się. Nie ma takiej możliwości, nie ma takiej śmiałości Wojtek z Bombasu, aby Wojtek był z Wiolą. Wiola bardzo, Wojtku, chce być z tobą. Ja na to wszystko mam wyjebananane. Wiesz, Wojtek. Ale nie może być tak, że ty będziesz sobie skakał z krzaczka na krzaczek, bo raz Asia, raz Wioletka, bo trzeba się zdecydować, Wojtek, karaluchu jeden, z którą kobietą chcesz być. Albo z Wioletą ze Zwolenia, albo z Asią Basią, która daje cipy od niechcenia za 2 złote za minutę. Więc, stary, nie będę ci przeszkadzał w tym, żebyś był z Wiolą. Ale zwróć uwagę na jedno. Krzysiek, Krzysztof, właściciel mieszkania, za które nie płacisz, ubolewa z tego powodu i łzy krokodyle mu lecą z oczu. Więc stary, do jasnej kurwa cholery. Nie będę przeklinał, bo to Wioli kanał, nie wiem nawet, czy Wiola się o tym dowie. Ale jak się kurwa nie zdecydujesz, z którą chcesz być kobietą, to w ogóle nie zawracaj im głowy, zwal se konika, niech ci fika. Rozumiesz to? Wypowiedz się na tym kanale, wypowiedz się, jeśli masz jaja, wypowiedz się, a ja z tego miejsca serdecznie pozdrawiam King of the Diamond, Krzysia Rozpruwacza, Pampoliniego, który mam nadzieję jeszcze cię nie raz złapie i zapłacisz za to wszystko, co robisz w lesie białostockim. Pozdrawiam serdecznie, Paweł ze Zwolenia. Cześć.